Yo, siemanko, ja jestem Technokrata, witam Was w kolejnym Techniusie i co? I co? I AMD też idzie w słabe rdzenie, już kiedyś o tym Wam mówiłem, a konkretnie chodzi o rdzenie Zen 4C, czyli to, co u Intela jest tymi rdzeniami Efficiency, u AMD właśnie będzie Zen 4C, prawdopodobnie w przyszłości Zen 5C, po prostu też zaczną uderzać w architekturę hybrydową. Zobaczymy, na ile to będzie u nich mocne, bo Intel też przecież z architekturą hybrydową pierwszy raz startował bodajże w procesorach z rodziny Lakefield, z tego co dobrze pamiętam, więc układy mobilne i dopiero jakiś czas później wszedł w układy desktopowe. Wydaje mi się, że AMD może podążać tą samą drogą i za kilka lat, nie w serii Zen 5 czy nie w serii tych najnowszych Ryzenów zobaczymy słabe rdzenie, ale kto wie, być może, bo już w APU Phoenix 2 te słabe rdzenie widać. I tutaj zobaczycie pamięć cache, tu są cache, tu są rdzenie normalne, Zen, tu jest jeden rdzeń 4C i tu są dwa kolejne rdzenie 4C. Więc no dość słaby układ, czyli dwa rdzenie mocne, cztery rdzenie słabe, no ale od czegoś trzeba zacząć. Najczęściej zaczyna się właśnie projektowanie układów od takich bardziej, znaczy takich mniej skomplikowanych układów, żeby później zacząć je mocno rozwijać. Jak widać po Intelu, tamte rdzenie pod względem wielordzeniowości, te rdzenie słabe skalują procki zarąbiście. Generalnie dokładanie tych rdzeni widać, że jest dość proste, daje wymierne efekty w postaci mocy wielowątkowej. No i w przyszłości, a jest taka tendencja, nie jest to tendencja na najbliższy rok, dwa czy dwa, ale bardziej na kolejne lata, ta wielowątkowość będzie mocniej wykorzystywana, będzie lepiej właśnie w procesorach wykorzystywana do przeróżnego rodzaju operacji. Jeszcze jak pojawi nam się AI w systemach operacyjnych, a Microsoft nad tym pracuje, tym bardziej takie słabe rdzenie będą lepiej wykorzystywane. W związku z tym AMD też musi pomyśleć, żeby w jakiś sposób tą wielordzeniowość w swoich procesorach też zacząć skalować, więc tutaj nie wiemy jeszcze, czy to jest taki plan właśnie wieloletni wprowadzenia dużej ilości rdzeni do swoich procesorów właśnie poprzez rdzenie słabe, rdzenie energooszczędne, czy jest to raczej jakiś eksperyment, z którego być może się z czasem wycofają. Tego jeszcze nie wiemy. Natomiast no, wydaje mi się, że to iście w rdzenie, w taką budowę hybrydową jest coraz mocniejsze i mówiłem o procesorze Beast Lake One od Intela, że tam być może mogą się nawet pojawić trzy rodzaje rdzeni. Rdzenie powiedzmy normalne, rdzenie energooszczędne i hiperrdzeń. Potężny rdzeń o jednostkowej mocy przekraczającej tamte rdzenie, jeżeli chodzi o single core by far. I taka konstrukcja byłaby bardzo bliska konstrukcji tego, co mamy teraz w telefonach. W układach tak de facto ARM bardzo często występują konstrukcje, że nie mamy dwóch, tam jednego, dwóch rodzajów rdzeni, ale mamy trzy, a nawet cztery rodzaje rdzeni w różnej konfiguracji. Jeden supermocny, dwa słabsze, trzy jeszcze słabsze, a w ogóle cztery turboenergooszczędne, które gdzieś tam mają tylko, nie wiem, utrzymywać jakieś podstawowe połączenia, żeby nie drenować baterii. Wszystko idzie teraz w baterię. Zwłaszcza układy mobilne muszą być nastawione na jak najdłuższe przetrzymanie życia urządzenia na baterii, więc tu w związku z tym w ogóle mnie nie dziwi, że AMD testuje taką alternatywę jak właśnie słabe rdzenie, bo z rdzeniami mocnymi istnieje jakiś tam dolny próg zejścia mocy. No nie możemy zejść, nie wiem, do pół wata poboru mocy. W teorii niby tak, ale w praktyce może to niekoniecznie tak dobrze w rzeczywistości się sprawdzać, jak na przykład stworzenie zamiast obniżania takiego drastycznego mocy dla procesora, która de facto może być nawet fizycznie niemożliwa, to stworzenie rdzenia, który będzie w stanie na 0,1 wata podtrzymywać pewne informacje, przetwarzać jakieś podstawowe sygnały. To jest jak najbardziej moim zdaniem do zrobienia. W związku z tym prawdopodobnie te układy AMD w laptopach będą się w przyszłości pojawiać. Wydaje mi się, że w desktopach, może nie w następnej generacji, ale kto wie, czy nie za dwie generacje w jakimś Zen 6 też nie zobaczymy układów właśnie z no, energooszczędnymi rdzeniami, które zaczną skalować wielordzeniowość AMD, a jak wiemy, AMD lubi w dużą ilość rdzeni. AMD też ma fajnie rozwiązany system chipletowej budowy procesorów, coś, w co Intel dopiero tak naprawdę zaczyna, to AMD ma już to rozpracowane i tak naprawdę dołożenie bloku z słabymi rdzeniami, tak jak mamy teraz bloki CCD i CCX, bloki odpowiedzialne za właśnie tą warstwę obliczeniową, rdzeniową, warstwy odpowiedzialne za jakby tą kwestię pamięci, cache, jakichś takich interfejsów i tak dalej, to dlaczego by gdzieś tam z boku nie dorzucić tak naprawdę warstwy energooszczędnych rdzeni, które W momencie, kiedy procesor nie działałby na 100% swoich obrotów albo w ogóle by nie działał, nie wiem, użytkownik nie korzystałby z urządzenia w danym momencie, to tylko całość jakby wszystkiego, co dzieje się, to tamto zostałoby CCX, TCD, takie klasyczne zostałoby wyłączone, a wszystko przeniosłoby się do obsługi przez te rdzenie słabe, żeby jak najwięcej energii oszczędzać, bo w energooszczędność też jak najbardziej wszyscy teraz oczywiście idą, a już zwłaszcza AMD. AMD chwali się swoją energooszczędnością, tą taką efficiency swoich układów i chcą w to iść coraz bardziej i dają o tym znać w przeróżnego rodzaju wywiadach przedstawiciele AMD. W ogóle mnie to nie dziwi, no bo jednak trzeba energii oszczędzać. Raczej coraz więcej tej energii pobieramy, a nie produkujemy jej jakoś kolosalnie więcej. Zwłaszcza, że nie mamy też jakiejś rewolucji na rynku baterii, żeby tak nagle jakieś pojemności nam duże się pojawiły i tak dalej, więc ta energooszczędność musi coraz mocniej w taką świadomość wchodzić i wiadomo, energooszczędność podczas użytkowania, czyli słaby pobór prądu przy jednocześnie dużej mocy to jest jedno, ale mamy ten cały długi okres czasu, kiedy ze sprzętu nie korzystamy, czy to nawet z peceta odchodzimy, gdzieś idziemy, nie korzystamy, w związku z tym po co ma on brać aż tyle prądu. A jeżeli chodzi o telefony, laptopy i wszelkiego rodzaju urządzenia na baterii, to już w ogóle tym bardziej tam energię powinno się bardzo, bardzo mocno oszczędzać. No i wydaje mi się, że w związku z tym ta popularność rdzeni słabych w kolejnych latach będzie rosnąć. Czy AMD tym samym obniży ilość rdzeni mocnych do 8 jak Intel? Nie sądzę. Nie sądzę, żeby się tak wydarzyło. A raczej właśnie wydaje mi się, że to będzie na takiej zasadzie, że będą niektóre układy dostawały właśnie ten blok ze słabymi rdzeniami. Nie odbędzie się to raczej kosztem rdzeni mocnych. Chyba że AMD sobie to gdzieś przekalkuluje i dojdzie do wniosku, że zamiast 16-rdzeniowego Ryzena na przykład 7950X, no to lepiej zamiast tych 16 rdzeni dać rdzeni 12, a dorzucić do tego jeszcze 20 rdzeni słabych i koniec końców zarówno w grach, jak i wielordzeniowo będzie to lepiej się kalkulowało. Dajcie znać, co o tym myślicie. Mi się to podoba, bo jakikolwiek rozwój, poszukiwanie nowej drogi, czegokolwiek w świecie nowych technologii mnie jara, więc cieszę się, że AMD też próbuje. Nie mówię, że muszą wejść w to rozwiązanie, bo to nie jest jedyne prawidłowe rozwiązanie, takich nie ma, ale im więcej testowanych jest rozwiązań, tym może na rynku być ciekawiej. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się w kolejnym filmie, który mam nadzieję już jutro. Do zobaczenia. Cześć!